Hej, to znowu ja i znowu haul zakupowy. Nie wiem, jak to się stało, ale no cóż, pojawiły się letnie wyprzedaże. Zaskoczyły mnie, ponieważ w tym roku były o tydzień wcześniej. Nie zdążyłam zrobić rewizji w szafie, ale mam na to pewien sposób. Kupiłam rzeczy i zrobiłam już lekką selekcję, wiem mniej więcej, co pójdzie z powrotem do sklepu, a te rzeczy, które zostaną, zostaną tylko pod jednym warunkiem. Zrobiłam takie czystki w szafie, wystawiłam bardzo dużo rzeczy na sprzedaż i jeżeli wartość sprzedanych rzeczy uzyska taką samą wartość jak zakupione nowe rzeczy, tylko wówczas te właśnie przedmioty będą mogły zostać w mojej szafie. Czy mi się to uda? Zobaczymy. Już niektóre rzeczy mogą zamieszkać, także już niektóre nosiłam. Pokażę Wam, co wybrałam. Mam nadzieję, że spodoba Wam się filmik, a więc zaczynajmy! Lato w UK, wyprzedaże w UK, no to co, kupujemy swetry. A jakże? Pierwszym sklepem będzie, słuchajcie, Zara tym razem. Odstawiły Topshopa na koniec. W Zarze kupiłam sobie beżowy sweter, bo ten, co pokazywałam Wam w ostatnim haulu, niestety, ale powędrował z powrotem do sklepu. Nie przypasował mi na tyle, abym go nosiła. Kupiłam sobie taki zwykły beżowy sweterek. Nie wiem, na ile będziecie mogły zobaczyć tutaj przerób, ale jest to taki zwykły, prosty, na pozór oczywiście, bo w tyle jest rozpięty i ma tutaj taki zatrzask. Jak go nosimy, nie wiem jak go teraz, to tak naprawdę tego tutaj pęknięcia nie widać. Fakt, wychodzi tam jakaś koszulka, ale nie zawsze, ponieważ akurat ten jest tak głęboko zrobiony, iż to pęknięcie zachodzi na siebie. Myślę, aby tutaj zrobić takie heftki i troszkę zakamuflować to pęknięcie, ale jeszcze nad tym pomyślę. Jeszcze go nie nosiłam, kosztował 12 funtów. Ja myślę, że must have w każdej szafie i ten na pewno zostaje. W Zarze kupiłam jeszcze dwie inne rzeczy. Sięgam po jedną z nich, już nosiłam te buty. Są to takie beżowe koturny. Bardzo, bardzo mi się podobają, są super wygodne. Zazwyczaj w Zarze buty są na mnie za małe, ale to jest siódemka i bardzo jestem szczęśliwa, że na mnie pasują. Wysokie, ale bardzo wygodne. Miałam już je nieraz na sobie i bodajże z dwa stroje są już gotowe, aby umieścić posty na blogu, także jeżeli jesteście zainteresowane, bardzo serdecznie zapraszam. Kolejnym zakupem jest torba. Marzyłam o torbie, beżowej torbie, dużej torbie, właśnie takiej jak tej, ale w kolorze beżowej. Zobaczycie później, co wyszło z tych moich zakupów. Zobaczyłam taką skórzaną torbę w Zarze.
Ona jest tutaj wypchana papierami jeszcze. Ma takie zamki złote, które się nie rozpinają jak w tej mojej poprzedniej torbie. Jest dość pakowna. Tutaj z boku ma też takie złote ozdoby. Nie są one zbyt nachalne, ale dodają takiego uroku tej torbie i tak jak mówię, jest to torba skórzana, bardzo, bardzo porządnie wykonana. Dość duża, nie wiem, czy ja Wam tutaj, o, mogę Wam tak zaprezentować. Czyli dość duża, dość pakowna. Zastanawiam się jeszcze, czy zostanie, dajcie znać, czy powinna, czy nie. Jakość jest po prostu niesamowita, jest tak gruba skóra. No fakt, może ona troszkę waży, nie tak jak z takiej ekologicznej skóry jakiejś cienkiej, ale no wykonana jest przepięknie. Myślę, że też jest dosyć klasyczna i będzie do wszystkiego pasowała. Tym bardziej tutaj <laughs> w tej pogodzie, gdzie można tak naprawdę czarne buty i czarną torbę nosić przez cały rok. No co, no podoba mi się, podoba mi się. Chyba zostanie. I co? No w Zarze to tyle. Powędrowałam do Topshopa, tak jak zawsze, słuchajcie, zazwyczaj robię zakupy w pierwszy dzień przecen, ostatnio, nie wiem jak to tak po prostu się zdarza. Wchodzę, przebieram, czasem mierzę, czasem nie mierzę, kupuję i dopiero w domu sortuję, co zostanie, co na pewno idzie do sklepu. I tak też było tym razem. Ponieważ w Topshopie za drugą czy trzecią przeceną, tak naprawdę chyba trzeciej przeceny, to tam już nic nie ma do wyboru. Jest to tak popularny sklep tutaj w UK, wśród młodzieży tak naprawdę, że od razu są wykupowane rzeczy, także jeżeli w pierwsze dni czegoś nie upoluję, to później wiem, że albo już będzie wszystko przebrane, albo już nie będzie moich rozmiarów. I tak oto wybrałam taki sweterek, tak naprawdę jak już szłam do kasy, to gdzieś tam znalazłam jeden. O, i widzę, że on jest tutaj bielutki, prawie nic go nie widzicie. Ale postaram się zrobić zbliżenie. On ma taki dość gruby przerób tutaj na plecach i na piersiach, natomiast rękawy, niestety trochę widzę brudne, takiego już kupiłam, są cieniutkie i później nawiązanie tego samego przerobu jest na mankietach. Jest to rozmiar 12. On powinien być taki troszkę chyba oversize i baggy, ale no jeszcze widnieje pod znakiem zapytania. I też nie wiem, czy do mojej urody nie jest on za jasny, ale podoba mi się to, że jest prosty fason, ale tak naprawdę tekstura troszkę dodaje takiej awangardy. Jedźmy dalej, oczywiście zostajemy przy swetrach, no bo jakże. Kolejny chodził za mną model Chanel od bardzo, bardzo długiego czasu. Już w zeszłym roku na wyprzedażach zimowych Tak jak wiecie, kiedyś na lumpeksach w latach 90. ktoś po prostu sprzątnął mi przed nosa mój rozmiar takiego właśnie kroju sweterka. I od tamtej pory chodził, chodził za mną non-stop. I tym razem wybrałam coś takiego, taki bardzo klasyczny i elegancki krój. Podoba mi się ten przerób, ponieważ jest dużo nitek różnych kolorów, które tworzą bardzo fajny melanż i myślę, że jest on bardzo twarzowy i można z nim stworzyć takie bardziej klasyczne looki, ale też chyba takie troszkę przełamane. On jeszcze czeka na decyzję, ale no, podoba mi się bardzo. Może wolałabym brązowy, ale jak wiecie, ja się w brązach kocham i tak naprawdę moja szafa cała jest brązowa. I kolejny sweter. Jest to taki róż. Sprzedałam inny różowy sweter, który miałam z Topshopu i na jego miejsce, który niezbyt często nosiłam. I na jego miejsce wybrałam też bardzo podobny kolor, ale jest to taki zwykły, prosty kardigan. Słuchajcie, przed przeceną on był niesamowicie drogi, ponieważ kosztował bodajże, z tego co widziałam na metce, 42 funty, a ja go chyba kupiłam za 20. Już go nosiłam, także nie powiem Wam, ile kosztował. Patrzę, czy tutaj jest jakiś specyficzny skład, no ale niestety jest tylko poliester i akrylik, także takie są po prostu ceny. I przechodzimy do ostatniej rzeczy. Jest to torebka, z którą była bardzo, bardzo długa historia. Słuchajcie, nie słuchajcie swoich facetów na zakupach. Bierzemy ich czasem na zakupy. Fakt, oni się przydają do dźwigania toreb, bo swetry niestety, ale są w moim przypadku, kiedy ja kupuję ich najwięcej, są bardzo ciężkie. Ale też któregoś dnia wybrałam się właśnie z moim facetem, chciałam coś dla niego wybrać, weszłam na chwilę do Topshopu i zobaczyłam tą torebkę. Z tej samej serii mam czarną, którą pokazywałam Wam chyba jakieś dwa haule do tyłu. I oczywiście skrytykował, powiedział, że no tak, szukałaś beżowej, ale chyba szukałaś większej. No niestety miał rację. Zostawiłam tą torebkę, wróciłam po 2 godzinach. No oczywiście torebki nie było. Odwiedziłam później swojego tutaj Topshopa w mieście i okazało się, że jest. To właśnie kupiłam wówczas tą torebkę, ale jest tutaj, nie wiem, tego też pewnie nie zobaczycie, jest cała pognieciona. Po 12 minutach wyłączył mi się sam aparat, także powracając do torebki.
Kupiłam ją, oczywiście, mówię, no może jakoś zdzierżę to pogniecenie, ale nie dałam rady i ostatnio będąc w Shrewsbury też wstąpiłam do Topshopu i znalazłam już bez żadnej skazy tą samą torebkę, ale widzicie, posłuchałam go, nie kupiłam tej torebki. Później tak czy tak chodziła za mną ta torebka, mówię, kurczę, tym bardziej, że wiecie co, ona mnie kosztowała ze zniżką 15 funtów, a kosztowała wcześniej 35, także no 20 funtów obniżka, cena jest dość atrakcyjna. Ta wędruje do sklepu, bo jest cała pognieciona. Moja w idealnym stanie jest już na dole i noszę ją z wielką radością. Czasami faceci podpowiadają nam, czasem dobrze, czasem mówią, że dobrze, że czegoś nie kupiliśmy, bo my kobiety chciałybyśmy chyba mieć wszystko, ale czasami myślmy też, że to my będziemy nosić daną rzecz, to my się mamy w niej fajnie czuć, a ich zdanie, no niestety, ale nie zawsze jest aż tak ważne. I tym akcentem żegnam się z Wami. Zapraszam na kolejne filmiki. Mam nadzieję, że to już na pewno nie będzie haul. Następnego chyba możecie się spodziewać dopiero w grudniu. Chciałabym, aby to była prawda. <laughs> Żegnam Was serdecznie. Mam nadzieję, że macie się ciepło. Buziaki. Pa! A Ty byłaś już na zakupach? Po co mam iść? Mam przecież pełną szafę ciuchów. Nowe mi są potrzebne? W sumie masz rację. Ja też nie powinnam pójść. Ale już się stało.